Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pokemon Light Platinum. Kontynuujemy naszą fantastyczną przygodę, przygodę w sumie Flothara, bo w sumie moją przygodę, kurde, co się dzieje. Dobrze, także wracamy z powrotem expić nasze switaśne Pokemony. Mm, Execute dwudziesty pierwszy level. W poprzednim odcinku Lapras, nasz dziewiętnastolevelowy Pokemon, pokonał, yy, pokonał, udało mu się pokonać czterdziesty level tak samemu, tak bez, bez niczyjej pomocy, także jestem naprawdę dumny z mojego Pokemona. Okej, ale sobie Executa jeszcze mm, wyekspimy. Dobra, może się uda. Dobra, aj, kurde, jesteś... Dobra, dobra, zatruł mnie, ale i tak będę się leczył jak, jakąś tam e, liczbę punktów. O, o, o! Może mi się uda. Nie, nie udało mi się niestety. Dobra, Dratini niech dokończy dzieła zniszczenia. O, Dragon Rage'em. Lapras dwudziesty trzeci poziom. Jak widzicie, Lapras dosyć szybko mi e, łapie poziomy, co jest bardzo, bardzo dobre, bo będę chciał go nauczyć paru fajnych ataków. O, nie mogę uciec. Jestem za wolnym Pokemonem. Okej. T M zero dziewięć. Zobaczymy wkrótce, jaki to będzie atak. Ale nie teraz. Teraz musimy expić, expić, jeszcze raz expić. Dobra, mój, mój Lapras musi jak najwięcej poziomów łapać. Podłapać. Bo zmieniłem drużynę i czy to było dobre, czy to było źle, no przekonamy się w sumie już niedługo, bo no cały czas Pokemony łapią te levele. O, o kurde, myślałem, że już mnie nie złapie. Dobra, Skytera. A ja zmieniłem sobie po prostu y, na Pokemony takie, które będą y, w... O, jakieś kolejne miasto. W, w końcówce gry naprawdę dużo mi dawały. Będą miały dobre bardzo ataki. Za chwilę oczywiście ze wszystkim porozmawiam. W sumie już zacząłem rozmawiać powoli, bo chciałbym się po prostu... W każdym mieście ktoś mi daje Pokemona, także zobaczymy, kto w tym mi da, albo może nie. A może mi ktoś nie da Pokemona i będą tacy niemili. Dobra, wchodzimy do każdego domku. Tu, tu, ru, tu, tu, make-up. No dzięki za info. Umbreon. A myślałem, że chce mi dać Umbreona. O, dobra, Strange. Dobra, dziękuję ci bardzo. Mm, dostałem Strange'a od kogoś. Dobrze, właśnie dobrze jest tu ze wszystkimi porozmawiać, bo później na przykład bym musiał błądzić, nie wiedziałbym, gdzie wziąć Strange'a, a tak to sobie wszystkich oblecę na początku. Może ty masz coś, bo tak patrzysz się. E, chodź, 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 chłopczyku. A może ty coś masz? Hmm. Czy chcę Ri-, Riolu? Weźmiemy tego Pokemona. Eee, czekajcie. Riolu. Za chwilę zobaczę, jaki to jest typ.
Mm, wydaje mi się, że jakiś elektryczny może? Może jakiejś ciemności? Eee, move Pokémon. Dobra. Gdzie jest Rilo? Roliorla. Dobra, to jest fight, walczący. Quick attack. Nie, nie chcę, nie chcę walczącego, chociaż jaki on ma poziom? Dziesiąty, czyli by był trudny do ekspienia, tak jak z tym się już wystarczająco pomęczyłem. Zobaczmy, co tutaj jest. A nie, tu jest jakieś, jakieś jezioro, tak? Lake. Czy, o, hej, chcesz ze mną powalczyć? Na pewno. Jestem gym liderem w Lauren regionie. Coś tam. No, H M zero pięć. Lava Surf. O, dziękuję. Resist Fire. No, oh, fuck. Charizard. Dobra, dostałem Lava Surf, tylko że tak naprawdę... No, hmm, dziwnie będzie, bo nie mam żadnego takiego Pokemona, na którym będę mógł pływać na lawie. Tak mi się wydaje. Po co ja w ogóle leczę jeszcze raz te Pokemony, to ja nie mam pojęcia. E, tutaj Gyma raczej... O, myślałem, że tu coś będzie. Ale dobrze, tu będzie... Mamy jakąś tą kopalnię. No nie! Kolejna osoba. Uuu, Magmortar. Serio, on ma na, następną przemianę? Dobra, i tak ciebie zabiję, ziomek. Nie masz szans. Thunder Punch. Ładnie, ładnie, ładnie. A jeszcze cię pokonam. Pięknie. Mój Snorlax. Blok. Um, nie, nie nauczymy się bloka, bloku. No, nie zmieniamy. Ojejku. Widzę, że ty masz dużo ognistych Pokemonów. A przydałby mi się jakiś wodny, czyli... Hmm. Przydałby się Laprasik. Co, co ty, Laprasiku, na to? Super effective, ale bije mu tyle co nic. To lubię. Dobra, Dratini, Dragon Rage'em go zabij. U, ale go... Dobrze, uderzyłaś, pięknie. Um... Lairon. On był taki malutki kiedyś, ja go pamiętam. Pamiętam ciebie, Pokemonie. Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Execute dwudziesty drugi poziom. E, uleczmy sobie Pokemony. Tylko nie wiem, czy nie będzie mi właśnie potrzebny właśnie e, ten, ten właśnie atak, który dostaliśmy z lawą. Ojejku, już chcą ze mną walczyć. Body Slam, Headbutt. No ogniste, same ogniste, dobra. Trzeba wytrenować tego, Laprasa. Jakiś, żeby miał ognisty atak, albo po prostu e, zobaczę, czy mam jakiś ognisty. Chwila. Lapras, dobra, spróbujemy z tobą tak. O, no serio? Confuse Ray. Fuck, super effective. Larvitar. Może, może ty coś zdziałasz.
Um, bite, ugryź go, ugryź go. Rozszarp gościa. Nie, nie udało mu się. Um, execute. Może ty coś dasz radę. O. Jest super effective, execute. Mm, dobra, nie udało mi się zasadzić nic na tobie. Dragonite. Oj. Growlithe. Spal wszystko. Yy, Snorlaxa przyzwiemy. O, niech on sobie też troszeczkę tych leveli podłapie. Wow. Headbutt. O kurde. Mm, Growlithe. Chodź tu, Growlithe. O, też, też działa. Myślałem, że ten... O. Piercing Song. Co to daje? Mm, yy, dobra. Weźmiemy sobie za... Za to. Będzie się ranił przez trzy tury, z tego co wyczytałem. Pokemon po prostu, na którym użyjemy, użyjemy tego, tego ataku. Zobaczę, czy mam jeszcze jakieś takie typowo wodne ataki. Przecież ja zbieram tego troszkę. Steel, Secret Power, Shadow Ball, mm, Iron, Giga Drain, Rain Dance, e, podnosi, Sunny Day, e, Hidden Power, Toxic Roar, Calm Mind, Water Pulse. O! Dobra, zobaczymy za, za Water Guna. Mm, albo Body Slam, Confuse Ray, Water Gun. Mm, dobra, za Water Guna. Chociaż to wydaje mi się, że właśnie był zły pomysł i przez to wszystko przegram. Ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, Laprasik, chodź na pierwszy ogień. Pójdziesz. O, dwudziesty, dobra. Water Pulse. Jest, super effective, pięknie. Dobra, jednak się udało. Zobaczymy, czy będziesz miał... Mm, czy z tobą sobie poradzę? Ojejku. Confuse Ray. Dobra, może się... Jest, pięknie. Nie trafił. Ładnie, ładnie. Kurde, muszę pierwszy atakować. Yy, zobaczymy, co mi to da. Czy będzie się ranił? A chyba, że nie może użyć ataku. Albo coś w tym stylu. Bo nie widziałem, żeby mnie zaatakował przez ten czas. O, tutaj coś mamy. Slugma. Dobra, ja ciebie pozabijam. Dobra. Energy Power. Powder, przepraszam. Kurde, Pokemon. Golbat z tym ryjem gigantycznym. Body Slam. Nie! Dobra, udało się go załatwić. Jeszcze sobie uleczymy moje Pokemony. Super Potion jest. A, użyję go. Czemu by nie? Hmm, chociaż za dużo to on nie dał. No nie! Fuck, tam jest jeziorko z lawą. Zobaczymy, czy jakiś mój Pokemon będzie mógł... O, Moonstone.
Czy jakiś mój Pokemon będzie mógł e, przepłynąć? Dobra. Okej, bug. Zobaczymy zaraz. Zaraz się przekonamy. Chociaż nie wydaje mi się, żeby jakiś mógł. E, O, jest. Able, Able, Growlithe. Dobra, Growlite'cik czy Dratini? Yy, damy to Dratini, dobra. Tego, tego nie chcę ataku. Okej. Okay. E, super naprawdę Dratini. Aha, i tu nie mogę nic robić, dobra. Plum. No nie, jeszcze mnie zaatakowałeś, dziadku, naprawdę. Water Pulse. Ojej, ale mnie spaliłeś. Dobra. Mm, Dragon Rage, może podziała. No dalej nie używaj tej tarczy, tylko walcz. Walcz, człowieku. Pięknie. Mm, no. Dragon Rage'em nie wykończę ciebie, ale... Nie, przecież ty jesteś odporny. Po co ja tego Pokemona przyzwałem? Snorlax, chodź tutaj, dokończysz. Nie, on też przecież dokładnie nie działa. E, zmienimy sobie na Growlite'cika. Najlepszego Pokemona na świecie. Pam, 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 pam. Wszystkich spalimy tym już Growlithe'em, jak już tak zaczęliśmy. Pięknie. Exeggcute dwudziesty czwarty level, także nadrabia powoli. T M trzydzieści pięć. Slugma, Bite. Przecież ognistego nie będę używał na takie Pokemony. O, Magmar. Magmar też jest spoko Pokemonem. Ale najlepiej mieć go od małego, od tego Magmi bodajże, tak to się chyba nazywa. Jeszcze mam, jeszcze głębiej wchodzę w jaskinię. Okej. Dziwnie to może zabrzmiało, ale tak nie miało zabrzmieć w źli ludzie. Dobra. Nie, nie jest, nie jest bardzo efektywne, ale i tak dało radę. Dobra. Zatrułeś mnie jeszcze, szmato. Dobra, dobra, dobra. Barrage. O, ale dużo zrobiłem tym atakiem. Confusion. Bo może później będę miał Psybeama. Też by się Psybeam e, przydał. Dobra, ładnie. Snorlax. Headbutt. O, wygram to! Pięknie. Mhm. Mam nadzieję, że tu nie, nie ma końca jaskini jeszcze. Także i tak zginę, i tak zginę. E, e, nie wiem, co on mnie zapytał się. Sratatatata, dobra. E, hold czy wpis. Tak, okej. O. Dał mi Pokemona. Dał mi Pokemona tak randomowo. Co, co tam? Mm. Nie mam tego Pokemona przy sobie, aby mi się przydał. O, Numel. Potem w tego właśnie ewoluuje. W tego fajnego Pokemona, którego widzieliście już wcześniej. No, na pewno dam radę. Body Slam! Walczę do końca! Nie, i się nie udało.
Dobra, jeszcze raz tą jaskinię przejdziemy sobie. Siup, siup, a gdzie ja jestem? <gasps> Nie, no nie mówcie, że jestem w tym deszczowym jebanym tym gównie. E, dobra, także szybko musimy to przejść. Tu, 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 tu. Jeszcze szybciej, jeszcze szybciej. Mog... Pinsir! Zajebisty Pokemon. Dobra, łapiemy gościa. Chociaż nie mogę go nie używać, ale lubię go. Yy... Czekajcie. Oszołomię gościa. Ładnie i Water Pulse. Chociaż... Dobra. I teraz go mogę łapać. Bim, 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 Pinsir! Ja pierdzielę. Nie, po prostu lubię, lubię Pokemony. W ogóle jestem przyzwyczajony bardziej do Pokemonów z pierwszej generacji niż z tych innych, dlatego w moim teamie widzicie właśnie głównie te Pokemony, ale mm, nie chciałem, żeby tylko takie były, także są również inne Pokemony. Dobra, sro ta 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 ta. I lecimy. Pinsir jest chyba mm, ziemnym Pokemonem. Z tego co widzę, już nie będę walczył, znaczy będę uciekał po prostu od wszystkiego. Wow! Can't escape, can't escape. Dobra. Widzę, że... Aha, dobra, to będzie do powrotu. Okej. Chwila, chwila, chwila. Ja się wypsikam tym gównem, yy, żeby mnie nie atakowały Pokemony. Elixir, Moonstone. A, Revive, Lucky Egg. Mm, które to było? Nie mam chyba tego, z tego co wiem. Nie, nie mam niestety. Repel? Repel chyba to się nazywało. Albo pewnie miałem, ale nawet nie zauważyłem, że miałem. Tak szkoda, tak troszkę. Dobra, udało mi się uciec. Dobra, jestem już na miejscu z powrotem. Plum, oj, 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 plum. Dobra, i teraz mogę, mogę sobie powalczyć już. Water Pulse. Walczymy, walczymy. Water Pulse, wszystko będę zabijał na swojej drodze. Dobra, zobaczmy. Mm, Torkoal. Water Pulse. Oj, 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 ale ty mi bijesz. Dużo. Za dużo mnie bijesz, powiem ci. Dobra, aj. Dobra, zabiłem go, pięknie. Macioki. Macioki. Kurde, wiedziałem, że mnie, że jednak się przebije przez moją Lava Surf. Dobra. Nic mu nie mogłem zrobić tym. Larvitar. Larvitar, proszę, Sandstorm. Growlithe, dobra, do, już Growlithe'em będę się bił, bo tym jest najłatwiej. Ładnie. Yy, tak, tak. Mm, dam tym radę. O. Kurde, ale dobra, i tak, i tak Snorlaxem dobiję. Ładnie. Execute.
Za co byś mógł? No to za to, bo to jest lipne. Niby od dwóch do pięciu ataków, ale tak naprawdę gówno robi ten atak, nie oszukujmy się. Praktycznie nie ma obrażeń. Plum. O, time, timer ball. Co to jest? To jakieś dziwne rzeczy. Dobra. Plum. Jeszcze nie wyszedłem? Ja pierdzielę, dobra. Będę uciekał. Ziup, hej, ha. Dobra, mam pomysł. Użyjemy sobie Revive'a i przywrócimy do stanu używalności jakiegoś mojego Pokemona. Revive, revive. Mam jednego Revive'a. I sobie weźmiemy Laprasika. Mm, Moonstone. Mogę użyć? Nie, nie mogę. Będę musiał sprzedać. Yy, Waterstone. Nie mogę. Thunderstone. Nie mogę. I po co ja w ogóle to trzymam? Dobra, Max Potion. Troszeczkę niepotrzebnie to brałem, ale... Onix! Czy ja mam kamiennego Pokemona? Mam. Mam, mam. Całe szczęście mam. Z innej generacji na dodatek. Mm, Body Slam, Water Pulse. Dobra, ładnie. E, nie, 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 nie. Ty zmienimy na Growlithe'a. Niech już będzie ok. Ta walka. czterdziesty drugi. Yy, tak, zmieniamy sobie na Laprasa znowu. Mam nadzieję, że dasz radę. Confuse Ray. Pięknie. I Body Slam może. O, za dużo nie robisz niestety Body Slamie. dwudziesty siódmy. Lapras. Yy, fajnie będzie się na tobie jeździło. Mój la, ra, Laprasie. Rhyhorn, też zarąbisty Pokémon. Później tak, w taką fajną ewolucję dosyć. Plum, plum, ultra. Kolejny, nie ma Pokeboli. Gdzie są Pokebole? Water Pulse. Pięknie. No, w sumie nie idzie mi źle to ekspienie tych Pokemonów moim. O, super effective. Lairon, to jest ten... Yy, dobra, ja już wiem, który to jest. Dokładnie. Już widzicie, uczę się nazw Pokemonów. Jest dobrze. Mm, Sandslash. Na Snorlaxa choć, choć powalczysz. Herbat. Ziemny Pokemonie. Ojej, oj, jeszcze mnie zatruł. Dlaczego? Dlaczego ja? Okej, zobaczymy, czy tutaj coś będzie ciekawego, chciałem powiedzieć. Yy, Heartstone. Nie wiem, po co jest mi, mi ten Heartstone. No nie, Diamond, dlaczego muszę z tobą walczyć? Ojejku. Confuse Ray. Mm, wygląda mi na wodnego Pokemona. A zobaczymy. Zobaczymy. O, no właśnie. Bite. O, to jest kamienny, serio? Confusion.
O, nic nie mogę zrobić. Jeszcze mam Snorlaxa zatrutego. Dlaczego? Co się stało ze mną? No fuck, jeszcze tutaj. Zobaczę, ile mam minut odcinka. No super, nawet nie włączyłem. Dobra, ale zakończę ten odcinek tutaj, sobie zacznę następny już tam w tej, w tym, w tym czymś, tam gdzie skończyłem, będę walczył z tym Diamondem. Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, to zostaw jakiś komentarz czy łapkę w górę, bo bardzo fajnie to jest, kiedy tak robisz. Dobra, także trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej!